Dzień dobry. Dziś kolejna bariera skutecznej komunikacji, czyli pomijanie rzeczy oczywistych. Oczywistych dla nas, ale nieoczywistych dla drugiej osoby. Co to może być? Może po przykładzie. Bardzo pięknym źródłem anegdot są relacje między rodzeństwem albo z dziećmi. Tutaj akurat dwie siostry, starsza, już pełnoletnia, 18-letnia, jej młodsza siostrzyczka, 11-letnia. Starsza mówi do młodszej: słuchaj, lody leżą na stole, się roztopią, to wsadź je do lodówki, dobra, żeby się nie roztopiły. No i młoda leci po te lody, wkłada do lodówki i co? Gdzie je wkłada? No do lodówki. Usłyszała do lodówki, zrozumiała do lodówki, włożyła do lodówki. Oczywiście lody się roztopiły, ponieważ nie włożyła ich do tej części lodówki, która jest zamrażarnikiem. Czyli nie do zamrażarki, tylko do lodówki jako takiej włożyła te lody. Oczywiście dzika awantura, ale po namyśle okazało się, że dla starszej siostry było absolutnie oczywiste, że jak mówi włóż lody do lodówki, żeby się nie roztopiły, to ma na myśli zamrażarkę, a młoda o tym po prostu nie wiedziała i się wydawało, że taka temperatura lodówkowa wystarczy, żeby jakby zabezpieczyć przed roztopieniem. I wiecie co? To jest może przykład banalny, ale zastanówmy się, jak często w naszym życiu mówimy komuś o czymś, czy prosimy o coś, a potem się okazuje, że ta osoba to zrobiła nie tak, jakbyśmy chcieli. Być może czasami to jest po prostu zła wola, tak, że ta osoba to robi inaczej, ze złośliwości. Owszem, to też może się zdarzyć, ale jednak najczęściej jest tak, że pomijamy jakąś naprawdę istotną informację, która dla nas po prostu jest tak oczywista, że każdy o tym wie, a druga osoba nie. Kiedy to wychodzi najbardziej? Na przykład w sytuacji, kiedy musimy coś zrobić w zespole, czy nawet na przykład na wyjeździe dziewczyna, chłopak wyjeżdżają na jakiś wyjazd i pewne nawyki dotyczące codziennych rzeczy do załatwienia wynoszą z domu. I na przykład z domu czy ze swoich wcześniejszych doświadczeń. No i znowu przykład. Jedzie cała grupa ludzi i w tym dziewczyna i chłopak. On stara się jej bardzo zaimponować, natomiast nie za bardzo ma doświadczenie z wyprawami takimi pieszymi, bo to jest wyprawa piesza, 2 tygodnie w górach, z plecakami, z wszystkim namiotem i tak dalej.
No i dostaje polecenie pod tytułem kup chleba dla wszystkich. No i człowiek tak sobie myśli, kupię chleba, oczywiście, że kupię chleba, ale jak kupię go za mało, to potem będziemy musieli co chwila chodzić do sklepu i dokupywać. No to co? Wziął i kupił 30 bochenków chleba. Także wystarczyłoby dla wszystkich do końca obozu. I później to przytachał jakimś cudem z kolegą. Problem? Osoby, które mu to zlecały, zapomniały powiedzieć o rzeczy oczywistej. To znaczy jutro też będziemy koło sklepu z chlebem. Kupcie tyle, żeby wystarczyło na dzisiejszy wieczór i na jutrzejsze śniadanie, bo inaczej się z tym po prostu nie zabierzemy. No i oczywiście się strasznie zblamował, tutaj dziewczyna się z niego śmiała, zrobił się z tego duży problem. Natomiast tak naprawdę w tym wypadku problemem było udzielenie znowu nieoczywistych wskazówek, pominięcie informacji, która była kluczowa, a która dla tej osoby nie była oczywista. I dlatego w momencie, kiedy zależy nam na tym, żeby ktoś coś zrobił dla nas, czy w ogóle wykonał polecenie, czy żeby się ustosunkował do czegoś, to musimy się zastanowić, czy aby na pewno wychodzimy z tego samego punktu wiedzy. Czy nie jest tak, że za bardzo uproszczę to, co mówię i że ta druga osoba po prostu nie zrozumie tego do końca tak, jak powinna i zrobi wskutek tego coś głupiego. A z drugiej strony, jeżeli już coś takiego się zdarzy, to znowu, zobaczcie, my często mamy tendencję, żeby doszukiwać się złych intencji. Czyli, że jeżeli ktoś czegoś nie zrobił tak, jak myśmy chcieli, to dlatego, że chciał nam zrobić na złość. A wcale tak nie musi być. To może być tak, że pominęliśmy jakąś oczywistą oczywistość, dla nas oczywistą oczywistość, która nie była zrozumiała wiadoma dla danej osoby. Dlatego jeszcze raz powtórzę, zgodnie z pierwszą zasadą, powtarzaj najważniejsze informacje. Jeżeli chcemy, żeby coś zostało wykonane, jeżeli chcemy, żeby ktoś ustosunkował się do tego, co mówimy, czy wypełnił naszą prośbę, zastanówmy się wpierw, czy na pewno mamy taką samą wiedzę na dany temat, czy ja w tym wszystkim nie pomijam rzeczy oczywistych dla mnie, ale nieoczywistych dla drugiej osoby. Bardzo dziękuję.